Historyczny pojedynek zaczął się od E4, poszło E5, partia hiszpańska. No i tutaj Bartosz zastosował swój ulubiony wariant, także F5, pełna agresja, gambit Janisza. I rzeczywiście ten gambit bywa problematyczny. W partii biały D3, więc stabilne podejście, skoczek F6 i tego typu pozycje są bardzo zadymiarskie, ponieważ czarny na samym starcie partii bardzo mocno osłabił swojego króla, ale z drugiej strony linia F jest otwarta do atakowania, jakaś presja na punkt F2 też może się tutaj pojawić. I w partii nastąpiła krótka roszada. Jeżeli chodzi o bicie na C6 i później zgarnianie na E5, to tego typu akcje w 99% przypadków nie przechodzą. Tutaj akurat jest klasyczne hetman E7, później wygonienie tego skoczka i wybicie na E4, więc zawsze w ten czy inny sposób się tego piona odzyskuje. W partii wobec tego roszada, Bartosz właśnie goniec C5 i teraz nastąpiło wybicie na C6. Pionek odbił i skoczek bije E5. Tutaj sztuczka hetman E7, hetman bije E4 już nie zadziała z oczywistych powodów. Skoczek tu czy tu się wycofa, no i po biciu na E4 jest po prostu strata hetmana. Oczywiście ktoś mógłby być sprytny, żeby odbić skoczkiem, ale wtedy nawet skoczek D2, bo tutaj ciągle roszada nie została zrobiona, więc będą problemy. Skoczek bije D2 to w ogóle takie chamskie wtrącenie wieża E1 tutaj wchodzi i jak skoczek się wycofa, no to wtedy bicie na C5, bo tutaj jest bardzo kłopotliwe związanie. Czyli Hikaru rzeczywiście wykorzystuje to, że Bartosz nie zrobił krótkiej roszady. W partii roszadka teraz już nastąpiła i tutaj takim typowym, najlepszym podejściem jest skoczek C3, żeby tego piona z E4 kisić. Natomiast w partii nastąpiło natychmiastowe wycofanie tego skoczka na D3, czyli Hikaru tak bardziej stabilnie podchodzi do tematu, ponieważ jeżeli biały kisi tego pionka, to czarny ma parę gońców, ma niezłą inicjatywę na skrzydle królewskim i też ciężko jest zagrać F3, bo ciągle jest tutaj związanie, więc tego pionka prędzej czy później czarny odzyskuje. Więc tutaj Hikaru postanowił od razu tego piona olać, a za to pozbyć się bardzo aktywnego gońca. No i muszę wam powiedzieć, że może was zaskoczyć, co się w dalszej części tej partii wydarzyło. Partia grana w ogóle na 3 minuty.
Plus 0 sekund za posunięcie. Więc mamy tutaj odbicie pionka, bicie na C5, skoczek odbił, goniec E3, więc skoczek znowuż musiał się ewakuować. No i teraz pozycja jest po prostu równa, chociaż są różnopolowe gońce. I różnopolowe gońce jest to bardzo nietypowa sytuacja, ponieważ trzeba odpowiednio agresywnie podchodzić do sytuacji. Dlaczego? Ponieważ jeżeli czarny rozpocznie atak po białych polach, to biały nie ma czym się bronić, no bo ten goniec w defensywie będzie zbędny. Więc przy różnopolowych gońcach ten, kto atakuje, ten tak de facto ma figurę więcej. W partii nastąpiło szybkie uderzenie w centrum. To bardzo mocno osłabia te pola, więc biały może to w ten lub w ten sposób wykorzystać. Ja osobiście bardziej jestem fanem zagrania D6, żeby przestawić piony na czarne pola, żeby ograniczały czarnopolowego gońca przeciwnika, a naszego gońca to ja bym widział w ogóle na B7. On działałby tutaj naprawdę niesamowicie aktywnie. I w partii posunięcie D5 zostało właśnie zagrane, więc skoczek B3 i widać, że Hikaru pomału będzie chciał się aktywizować. Hetman D6, no i tutaj od razu agresja w centrum. Komputerek chciałby bić na C4, natomiast ja totalnie w to nie wierzę. Te trzy izolowane pionki, trolejbus na linii C, to jest ogromna słabość i prędzej czy później, tam wiadomo, skoczek D2 zostanie zagrany, wieża C1, hetman C2, te pionki w ten czy inny sposób czarny po prostu potraci. No może Stockfish, jeżeli pobroni się tutaj turbo perfekcyjnie, to będzie w stanie to zremisować, no ale zwykły śmiertelnik to raczej niekoniecznie. Więc w partii nastąpiło w ogóle posunięcie goniec A6, co jest fajnym pomysłem, żeby wykorzystać to związanie. I tutaj Hikaru zdecydował się na zagranie posunięcia C5. Co zabawne, można tego pionka olać. I teraz pojawia się zagadka, jak ocenić tego typu sytuację. Przy różnopolowych gońcach, no to właśnie materiał ma niewielkie znaczenie. Tutaj istnieje możliwość grania B3 i dalej atak po linii C może być naprawdę niezły, ale ogólnie pozycja w równowadze bardzo złożona do gry. Więc w partii mamy C5, ewidentnie Nakamura chce zablokować te piony i ulokować którąś ze swoich figur na D4. Jest atak na hetmana, wiadoma sprawa, więc bić na F1 nie można. W związku z tym hetman na E7 się ewakuował. W szachach ciekawe jest to, że zazwyczaj ruchy do tyłu są bardzo złe. To znaczy cofamy się w ostateczności. W pierwszej kolejności zawsze należy kombinować do przodu. Trzeba cisnąć, trzeba atakować przeciwnika. No a żeby atakować, no to te figury muszą być wysoko ustawione. Więc jeżeli mamy dwa ruchy do wyboru, jeden do tyłu, drugi do przodu, zazwyczaj ten do przodu będzie lepszym podejściem. Więc tutaj hetman E5. Jest hetman wyżej ustawiony, jest presja na B2, może jakieś D4 kiedyś się przydarzy, jest tutaj większa presja na przeciwnika, więc z praktycznego punktu widzenia wydaje mi się, że przyjemniejsze zagranie. W partii hetman E7, więc Hikaru od razu próbuje tutaj przejąć inicjatywę właśnie po linii E. No to jest właśnie cała ta siła Nakamury, że on bardzo dobrze widzi te taktyczne połączenia pomiędzy figurami, tę współpracę, więc dobrze z daleka kombinuje. I tutaj wiecie, wieża E1, taki niewinny ruch, ale już ten hetman nie czuje się tutaj bezpiecznie. Już może jakiś skoczek D4 będzie za chwilę nieprzyjemny. Więc Bartosz się tutaj ewakuował. No i co tutaj się wydarzyło? Skoczek D4, dwa pytajniki. Co też tutaj się zadziało, że ten ruch jest tak zły? Otóż Nakamura stwierdził sobie, że najpewniej nastąpi wymiana, ma teraz potężnego gońca, za chwilę zagra tam hetman D2, obroni na F2, wieża E3, wieża G3, druga wieża na E1, wiecie, totalna blokada skrzydła hetmańskiego, Bartek nie miałby co tutaj podziałać, no a później przerzut w ten czy inny sposób wieży na G3, wymuszenie G6, H4, H5 i czarny naprawdę ma grube problemy na skrzydle królewskim. No i też w takiej konfiguracji ta linia F jest totalnie nieprzydatna, no bo zawsze goniec na czarnym polu bardzo dobrze wszystko zabezpieczy, no i po prostu nic się nie da zrobić. No ale jest tutaj pewien problem. Skoczek bije C5. I to rzeczywiście w partii nastąpiło. I z całą pewnością Nakamura skoczek bije C5 też rozważał i założył, że na ten ruch odpowie ruchem skoczek bije C6, co też poszło w partii. Ale to, co Nakamura przeoczył, to wjazd tego skoczka na D3. I teraz okazuje się, że figury czarnego są bardzo dobrze skoordynowane. Właściwie tylko tej wieży z A8 brakuje w akcji, a figury białego takie trochę porozrzucane, dosyć pasywnie ustawione, bardzo, bardzo niemrawo. Więc w partii wieża E2 i tutaj komputerek jest dużym fanem przeganiania tego skoczka, czyli jest fanem ruchu hetman E8, co jest dosyć nienaturalne. Jeżeli ten skoczek się wycofa, no to wtedy można przywalić C5. Jeżeli ten skoczek będzie broniony, no to wiadomo, kasacja wieży. Jeżeli tą wieżą będzie broniony, no to teraz wieża F6. Jeszcze wtedy będzie można wszystkie figury wrzucić na linię F do ataku, więc hetman E8 w pierwszym odruchu Stockfish ten ruch poleca. Natomiast tak obiektywnie chyba jednak hetman D7 precyzyjniejsze. Jak Stockfish tutaj dłużej pomyśli, to w ten sposób chce przechodzić do ataku. Kluczowe jest, żeby tego skoczka wygonić, bo wtedy te piony czarnego ruszają do akcji. W partii Bartek zagrał wieża z A na E8. Takie dosyć ludzkie, naturalne podejście. Wieża wchodzi do gry, jest to jak najbardziej w porządku, choć nie najprecyzyjniejsze podejście. No i w partii wieża D2, czyli Hikaru stara się pozbyć tego skoczka. Cały czas przewaga po stronie czarnego. No i tutaj Bartek leci właśnie na dymy, mianowicie gra hetman G6. Czyli zabezpieczył sobie skoczka, jednocześnie atakuje skoczka przeciwnika. I rzeczywiście jest tutaj naprawdę ostra wymiana ciosów. I jedyne posunięcie, które daje Nakamurze wyrównanie, to jest posunięcie hetman A4. Po to, żeby później wpuścić tę wieżę jeszcze do akcji. No a też jest oczywiście atak na gońca. Goniec może się ewakuować, no ale wtedy dalej jest przeganiany i nawet jest duże prawdopodobieństwo, że czarny już tutaj musi się pogodzić z remisem i po prostu musi powtarzać ruchy. Ale w partii nastąpiło kolejne dwupytajnikowe zagranie, mianowicie hetman C2. I Bartek znalazł najlepszą odpowiedź. Wieża F6. Proste, a zarazem mocarnie skuteczne, bo ten skoczek musi już tutaj zmykać. Nie ma jak go jeszcze lepiej zabezpieczyć. Więc skoczek wycofał się na A5 i teraz trzeba było przywalić posunięciem C5. No jak te piony ruszą, nie ma co zbierać. Oczywiście po tym bicie na C5 no nie będzie najlepszym pomysłem, bo w ogóle na E1 jest wjazd, a jeżeli goniec E3 to D4, więc figury czarnego naprawdę potężnie aktywne, bardzo dobrze skoordynowane, wszystkie są bardzo aktywnie ustawione. No i wiadomo, kiedy figury dobrze grają i współpracują, no to jakieś motywy taktyczne się pojawiają. W partii natomiast D4, ofiara pionka, to też ma sens, no bo wchodzi wieża E1 szach, biały musi zbić i widły. Wisi hetman, wisi punkt G2, grozi tutaj oczywiście mat.
Więc przymusowa wymiana. No i teraz punkt G2 wisi, ale jest też groźba wideł, ponieważ ten pion z G2 jest związany, no i to jest oczywiście ogromnym problemem. Więc jedyne, co jeszcze sprawia, że biały jest tutaj w grze, król H1. I teraz przepotężne byłoby goniec F1. Zobaczcie, że tutaj ten atak po białych polach naprawdę niesamowity. Nawet już łatwo sobie wyobrazić, że może jakiś mat się za chwilę pojawi. No białe figury kompletnie z drugiej strony szachownicy. Natomiast w partii, no można też było oczywiście po prostu zdobyć pionka, też byłoby to ok. Natomiast w partii wieża tutaj zbiła na G2. Goniec C3 jest dobrym ruchem, co ciekawe, ponieważ teraz grozi wieża D8 szach, no a ten skoczek jest niebroniony, ale Nakamura nie zobaczył. Nakamura zagrał wieża D1, stwierdzając, że po prostu zbije tego skoczka. I tutaj Bartek miał taki ruch, wieża G4. Chodzi o to, że po biciu na E1 nastąpi bicie na D4. I wtedy jest końcówka wieża goniec na wieża skoczek, pionki na obu skrzydłach, więc oczywiście czarny ma delikatną przewagę, no bo goniec w takich sytuacjach radzi sobie lepiej od skoczka. No ale w partii pod presją czasu został popełniony ogromny błąd, goniec E2, wieża zbiła na E1, goniec F3 i Bartek pewnie sobie założył, że tutaj wlepi jakiegoś mata przeciwnikowi albo też zgarnie którąś figurę, no ale niestety wchodzi wieża E3. Jest to bardzo dobry kontratak na tego gońca, szach, wieża się tutaj poświęca, no i teraz leci pionek za 7. I tutaj problem jest taki, że piona z linii A się nigdy nie zatrzyma. No po prostu dwie lekkie figury będą wspierały marsz tego pionka i jedna biedna wieża nic a nic tutaj nie zrobi, więc finalnie to Hikaru tutaj zwyciężył. Więc powiem Wam, że biorąc pod uwagę różnicę rankingową, to naprawdę, naprawdę ciekawe starcie, bo tutaj Bartek miał swoje naprawdę dobre szanse. No ale to oczywiście w partiach Hikaru widzimy bardzo, bardzo często, to znaczy Hikaru jest naprawdę bogiem wyciągania gorszych pozycji, czy nawet przegranych pozycji. On zawsze jakoś tam złośliwie zastawi jakąś pułapkę, jakąś sztuczkę taktyczną przyszykuje i naprawdę wygraną pozycję ciężko jest z nim zrealizować, tym bardziej jak się gra bez dodawanego czasu, bo gość jest naprawdę niesamowicie szybki. A dzisiaj od godziny 17 zapraszam do Bartka na Twitcha. Będziemy wspólnie komentowali finał turnieju streamerów. Pula nagród 50 tysięcy złotych, także zawodnicy na pewno czują już tutaj presję. No i myślę, że będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Także dzięki za uwagę, widzimy się na streamie. Pa, pa widzowie!